Moja perełko, lulaj ulubione, me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Uśmiech twój milutki radość w nas budzi. Stąpiłeś na ziemię, bo kochasz ludzi.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Świąteczna choinka w dawnej Polsce była nieznana. Mieszkania ubierano wówczas gałęziami z drzew iglastych. Ubierano ją jabłkami, złoconymi orzechami, łańcuchami i mnóstwem świeczek. Obecnie bez choinki, jej bajkowego wdzięku, nie wyobrażamy sobie świąt. To zielone drzewko wnosi do naszych domów nastrój radości.
Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze Śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty o nią pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Święta Bożego Narodzenia nie mogły się obyć bez przybycia świętego Mikołaja. Ten miły staruszek z workiem pełnym prezentów odwiedzał choć raz każdego z nas.
Choć na pewno to wszystko są baje, takie wiecie, baje, baju, baju. To jednakże tak coś mi się zdaje, że przyjemnie jest wierzyć w Mikołaja. Świat się nimi zaludnia co roku od północy dnia szóstego grudnia. Nie wiadomo dotychczas dokładnie, gdzie Mikołaj przez cały rok żyje. Chyba w szafach, komodach gdzieś na dnie przed ludzkimi oczami się kryje. Kto ma szczęście, ten na dnie komody ujrzy strzępek jego brody. No, a kiedy odejdzie Mikołaj, ten pan z brodą, ta figura z bajek, to nie wzywaj go, nie płacz, nie wołaj, daj mu powrócić do Mikołajów.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Pochwalony bądź nad Wisłą, Jezusie maleńki, pochwalony bądź nad wszystko od naszej syrenki. Świeci gwiazda nad Warszawą, otwarte podwoje. Ni Heroda, ni tu diabła, tutaj wszystko twoje.
Kolędują ci syrenka świąteczne piosenki, jak co roku i w te święta pójdziem do stajenki. Przyniesiemy ci co trzeba od serca samego, byś nie tęsknił już do nieba, do domu swojego.
Pochwalona bądź na wieki, Matko Święta. Pochwalony bądź Józefie, śpiewa ci syrenka. Lśni już gwiazda nad Warszawą, Jezusie maleńki. Pochwalony bądź nad wszystko od naszej syrenki.
Zagraj dziecku najpiękniejszą kołysankę, kołysankę o zielonym, ciepłym dniu i nut pachnących macierzanką i rumiankiem. Kołysankę.
Maleńki, a teraz śnij, śnij najpiękniej, małe dziecię w wielkim świecie, śpij spokojnie i bezpiecznie. Małe dziecię w wielkim świecie,
Śpij spokojnie i bezpiecznie.
Ta noc grudniowa jest szczególnie Tobie poświęcona, na wieczne czasy dziecino zrodzona. Dzisiaj raduje się więc cały świat.
Zdrowia, radości
I wzajemnie jak najwięcej sukcesów naszych wspólnych.
Dla wszystkich, co śledzą pana bloga, miłej lektury, miłego oglądania i oby nam się szczęściło. Wszystkiego dobrego.
Składamy, niech wam wszystkim życie z nadzieją płynie, a zmartwienie niech zginie. Niech każdy sąsiada za brata uważa, niech każdemu otoczenie sprzyja, niech sąsiad miłym bywa, a nadzieja niech nie przemija. Życie w zdrowiu i radości, niechaj każdy często przyjmuje gości. Niech się cieszy każdą chwilą, która sprzyja jego siłom. My, emeryci, najlepiej to znamy, bo całym sercem to odczuwamy. Wcale więcej radości nie mamy, jak do młodości wzdychamy. Kochane panie rencistki i emerytki, my dziadkowie, starsi panowie, do serc waszych się przytulamy, kiedy święto Nowego Roku życzenia wam składamy. Wnuki po świecie się rozeszły. Nie wszystkie o życzeniach dla dziadków pamiętają, ale często w dziadkach nadzieję pokładają, bo wiedzą, że ich dziadkowie wspierają. W zbliżającym się roku dwa tysiące piętnastym serdeczne życzenia wam składam, wierząc bardzo mocno, że sercami waszymi zawładam. Zdrowia, szczęścia i słodyczy, zawsze wasz szczery przyjaciel Stasiek życzy. Dziękuję bardzo.